Zarządca nieruchomości czy administrator? Ustal stan fakt- faktyczny. Witam Państwa. Chciałbym, abyśmy poruszyli kwestię fundamentalną dla każdego właściciela nieruchomości, a mianowicie to, kto i jakie czynności wykonuje na rzecz właścicieli lokali. Jeśli interesuje Cię ten temat, kto tak naprawdę sprawuje zarząd, kto administruje Twoją nieruchomością, koniecznie daj lajka pod tym filmem. To taki kciuk jak na Facebooku, zrobi się czarny, gdy go wciśniesz i to będzie oznaczało, że polubiłeś ten materiał, a algorytmy YouTube pomogą nam e, ładnie wypozycjonować ten materiał. Ok, skoro dałeś lajka, zaczynamy. A, otóż właściciele nieruchomości mm, muszą dopełnić różnych obowiązków, które są zwykle już takie minimum określone w ustawie o własności lokali. Czyli e, wspólnota mieszkaniowa czy spółdzielnia mieszkaniowa, mm, która e, jako ogół właścicieli e, musi sprawować zarząd nad nieruchomością, może to robić e, osobiście przez powołany do tego zarząd, a ten zarząd części administracyjne może powierzyć firmie administrującej. A dlatego chciałbym, abyśmy na początek omówili takie podstawowe mm, funkcje oraz czynności, obowiązki takiego administratora budynku. Otóż administrator budynku, administrator nieruchomości to profesjonalista. Jest to albo osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, albo osoba prawna, bądź pewnie osoba fizyczna, która nie prowadzi działalności gospodarczej. Um, ale jest to profesjonalista, który się tym zajmuje zawodowo. Zatem na przykład taki zarząd wspólnoty mieszkaniowej może dojść do wniosku, że taniej i bezpieczniej byłoby przenieść pewne obowiązki na takiego, taką firmę administrującą, Po to, żeby właśnie profesjonalnie ktoś się tym zajął za jakąś cenę. Ważne, abyś jako właściciel nieruchomości wiedział, czy posiadasz zarządcę nieruchomości, czy może firmę administrującą. Możesz to sprawdzić w akcie notarialnym swojej nieruchomości. Jeżeli posiadasz zarządcę nieruchomości, jest on wskazany w akcie notarialnym. A współwłaściciele nieruchomości, jak już wcześniej powiedziałem, muszą wykonać pewne, pewne czynności w, w roku i te czynności właśnie są przeniesione w całości na takiego administratora. Co to jest? Po pierwsze, taki administrator zwykle prowadzi rachunkowość danej wspólnoty mieszkaniowej i odpowiada za te księgi. Czyli musi to prowadzić zgodnie z obowiązującymi przepisami, takimi jak ustawa o V A T, ustawa o rachunkowości. I to właściciele właśnie tak, tak chcą, żeby, żeby to było prowadzone. Jako administrator też odpowiada za stan techniczny budynku, no i jakby wszystkie, go, wszystkie yy, przeglądy techniczne, utrzymanie całości budynku w niepogorszonym stanie, to jest między innymi właśnie obowiązek administratora. Administrator musi się w całości rozliczać przez konto bankowe. Taki administrator też przygotowuje różnego typu zestawienia, sprawozdania finansowe, co najmniej to jednoroczne dla współwłaścicieli. Zajmuje się wszelkimi realizacją, pomocą zarządowi realizacji różnych, różnych zadań, przygotowaniem różnych dokumentów, rozliczeniem często kosztów, zapewnieniem tego, żeby właśnie komfortowo żyło się współwłaścicielom nieruchomości. Nie jest to funkcja, że tak powiem, czy umowa niezbędna, którą zarząd wspólnoty mieszkaniowej musi zawrzeć, jednak jest to, jest to dość wygodne dla zarządu, ponieważ no, zwykle zarząd jest właścicielski, są to współwłaściciele nieruchomości, którzy no, mogą nie mieć czasu, mogą nie mieć wiedzy, dlatego warto, żeby całą odpowiedzialność, która spoczywa na administrowaniu, przenieść na firmę zewnętrzną. Często za, jest to określane jakąś stawką e, jakąś kwotą pieniężną za dany metr na przykład nieruchomości. Czyli firma administrująca nie może wchodzić w kompetencje zarządu, a jedynie prowadzi administrację danego, danego budynku. Szczegółowo oczywiście współwłaściciele nieruchomości wszystko muszą określić w umowie, ale to po prostu są, są obowiązki, które ustawowe wskazane w ustawie o własności lokali zwykle. Czym innym natomiast jest zarządca nieruchomości. W momencie, kiedy jest ustanowiony zarządca danej nieruchomości, to wtedy nie ma już zarządu wspólnoty mieszkaniowej i to zarządca sprawuje zarząd nad nieruchomością. Zarządca jakby bezpośrednio odpowiada już przed właścicielami, właścicielami. Może być kontrolowany przez współwłaścicieli nieruchomości, ten zarząd, jak on jest sprawowany. Natomiast formalnie nie trzeba już, nie istnieje już zarząd wspólnoty mieszkaniowej, tylko zarząd jest sprawowany przez zarządcę. Jest to albo zwykle firma, firma po łacinie nazwa. <laughs> Jest to przedsiębiorca bądź, bądź osoba fizyczna prowadząca działalność. Nie musi posiadać w Polsce do tego licencji. Kiedyś w przeszłości wymagana była, wymagane było posiadanie licencji zarządcy, obecnie nie. I tutaj jakby te obowiązki są dokładnie takie same jak administratora, jedynie różnią się tym, że to zarządca spra- składa sprawozdanie roczne, nie zarząd wspólnoty mieszkaniowej formalnie. Zarządca zwołuje zebranie, zarządca mm, ma też decyzyjność co do, do tego, jak, w jaki sposób wykonuje, wykonuje te, te zadania powierzone przez współwłaścicieli nieruchomości. Reasumując, ponieważ nawet w polskich sądach sędziowie mylą funkcje administratora, zarządcy nieruchomości i zarządu, a warto, abyś ty zweryfikował stan faktyczny. Cokolwiek, jakiekolwiek twoje decyzje nie będą, czy to nabycie nieruchomości, zbycie nieruchomości, bądź po prostu posiadasz jakieś mieszkanie czy nieruchomość i, i chciałbyś wiedzieć, jak to funkcjonuje, musisz ustalić stan faktyczny, czy powierzony jest zarząd zarządcy nieruchomości, czy zarząd to osoby fizyczne z waszego grona współwłaścicieli nieruchomości lub spoza oraz jakaś tam firma administrująca, bo, bo to jest kluczowe do tego, kto ewentualnie ponosi odpowiedzialność, czy to za błędne decyzje, czy to za zbyt wysokie wydatki na przykład na dane, dane zadania, bądź całkowicie niewłaściwe wykonywanie, wykonywanie zarządu. W Polsce powstało po okresie P R L u wiele firm, które są de facto firmami administrującymi, które od tych czasów, początku lat dziewięćdziesiątych, e, uważały się za zarządców nieruchomości. Co to oznacza? Bardzo często taki fikcyjny zarządca e, szedł do banku, otwierał rachunki bankowe, e, przybijał pieczątkę prezesa zarządu oraz na przykład takiej wspólnoty mieszkaniowej. To tak wyglądało, jakby był prezesem zarządu wspólnoty. Obok jeszcze była pieczątka jakiejś spółki, która coś miała w, w nazwie z zarządcą. I przy niewiedzy pracownika banku otwierano rachunek. Do tego rachunku już nie miał nikt dostępu bankowego, tylko ten fikcyjny zarządca. No, mając już rachunek bankowy, no to praktycznie formalność pozałatwiać, pozałatwiać takie sprawy jak dostawy ciepła, wody, wszędzie ustanawiając siebie zarządcą nieruchomości. Jakie to miało dalej konsekwencje? Właściciele od tego czasu byli całkowicie odcięci od, od, od możliwości skontrolowania czegokolwiek. Utrzymywano takie, taki zarząd nieruchomości spośród właścicieli, zwykle osoby, które kompletnie nie wiedziały, o co chodzi, bądź, bądź udawały, że nie widzą, co się dzieje, bądź rzeczywiście nie posiadały wiedzy elementarnej i jakiejś dobrej woli do tego, żeby sprawdzić, i te, te, te słupy po prostu tak sobie były. Ci właściciele nieruchomości myśleli, że ktoś sprawuje zarząd nad nieruchomością, że ktoś sprawdza i tak dalej. W momencie, kiedy pojawiały się problemy, zwykle te ci fikcyjni zarządcy nagle składali zeznania, że przecież oni są tylko administratorem. Czyli można sobie wyobrazić taką sytuację, że to było od początku tak wymyślone. Ten wałek, to oszustwo było tak wymyślone, żeby wśród właścicieli panowała jakaś takie przekonanie, że jest zarządca nieruchomości ustanowiony, z drugiej strony był niby ten zarząd wspólnoty, który niby miał kontrolować wszystko. Do wszelkich dostawców i tak dalej informowano, że to jest zarządca ustanowiony dla nieruchomości. No i przy takiej ogólnej niewiedzy i bałaganie ten, ten interesik się kręcił, bądź kręci nadal. Konsekwencje są tego zawsze takie same, czyli, czyli zawyżone koszty związane z eksploatacją mieszkań, z nienależyty stan techniczny, czyli ciągłe problemy jakieś na nieruchomości, których rzekomo nie można rozwiązać, ciągle problemy z kominami, ciągle problemy z jakimiś tam niedogodnościami, ciągle coś musi być naprawiane, byle furtka, byle brama, byle wydać pieniądze. Cały czas jest dążenie do tego, żeby, żeby, żeby wydawano jak największe ilości pieniędzy, no i oczywiście ciągłe podwyższanie też kosztów tego administrowania i zarządzania, które, to, które nie jest tylko i wyłącznie tym kosztem, który jest wskazany w umowie, ale tak naprawdę przy takim fikcyjnym zarządcy to, to, to wszelkiego typu podwykonawcy to są tylko słupy i to są lewe często faktury na, na ogromne kwoty wystawiane za jakieś naprawy, za jakiegoś typu konserwacje, domofonów na przykład konserwacje, gdzie na przykład przez pięć lat konserwacja domofonów e, przewyższa na przykład dwukrotnie czy trzykrotnie robienie takich domofonów całkowicie od nowa, e, od początku, czy wideofonów e, co dwa lata, kiedy się kończył okres gwarancyjny, czyli no dochodzi do, do, do kompletnych absurdów, a, no ale to, żeby ktoś to mógł skontrolować, musi mieć dostęp do dokumentów i tak dalej. Te dokumenty są ukrywane, ukrywane są, ponieważ te konta bankowe, to wszystko jest ustawione na fikcyjne, no i to jest ogromne, ogromny już bałagan, z którym ani sobie sędziowie nie potrafią, ani prokuratorzy poradzić w Polsce, bo to bądź nie chcą bardzo często. Nie wykonują też wyroków później jakichś tam, które, które są nawet zapadną i tak dalej. No bo tak naprawdę mamy trzydzieści lat zaniedbań właścicieli i, i tak naprawdę sąd dochodzi do, do wniosku, że co, no teraz po trzydziestu latach ktoś się budzi i nagle mm, chce dochodzić swoich praw i tak dalej, a mając prawo do kontroli nigdy nie kontrolował, nigdy nie sprzeciwiał się, bardzo często jeszcze głosował za różnymi uchwałami, które no od początku też można by było zarzucić, że to było element oszustwa, bo jeżeli taki fikcyjny zarządca z tym zarządem, słupami wywołuje uchwałę w przedmiocie, w cudzysłowie, remontu podwórka, gdzie nie jest wskazany zakres prac, gdzie nie jest wskazana kwota i tak dalej, no to wiadomo, że daje drogę do, do praktycznie wszystkiego, bo, bo dalej to już zarząd, zarządca sobie znajduje takiego <clears throat> stuletniego inżyniera, który poświadczy, że coś tam trzeba zrobić, bo się za chwilę zawali coś tam i można mnożyć koszty takiego remontu, podpisywać kolejne aneksy i już nie, nawet nie zarząd, zarządca taki nieuczciwy ani nie informuje właścicieli o tym, tylko wychodzi z założenia, no, że muszą, przecież to się by się zawaliło, tu trzeba w niepogorszonym stanie utrzymywać nieruchomość. Mniej więcej tak to funkcjonuje. To jest od początku wałek wymyślony po to, żeby właśnie nie wskazać kwot, nie wskazać zakresu, a później na maksa mnożyć koszty, podpisać kolejne aneksy. I w ten sposób może taka wspólnota mieszkaniowa popłynąć na jednym remoncie nawet na ogromną kwotę. Ok, także reasumując, zarząd nad nieruchomością, kto sprawuje, to jest podstawowa rzecz, którą jako współwłaściciel musisz ustalić. Czy jest to taki właśnie zarząd właścicielski i firma administrująca, czy może jest to zarządca nieruchomości, czy może ktoś podszywa się pod zarządcę, a jest zwykłym administratorem. Dziękuję i życzę Tobie miłego dnia. Koniecznie subskrybuj ten kanał, lajkuj, komentuj. W komentarzu możesz napisać, jaka sytuacja jest u Ciebie. Do usłyszenia.